Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Dobra, i zaczynamy w Stanach? Nie, słońce na północy. Nie, Brazylia, dobra, nieważne. Słupy brazylijskie. No to nie wiem. Jakieś São Paulo, coś takiego? A nie, jednak wyżej. Ale podobne gesty zrobiliśmy. Urugwaj. To taka runda do skipa. Były dwie żółte ciągłe linie na środku i pomiędzy nimi była biała przerywana, więc jak jest takie coś, to można klikać Urugwaj. Podobnie może być w Filipinach, tylko tamte linie są zazwyczaj takie bardziej pomarańczowe, te ciągłe. To po pierwsze, a po drugie no betonowe drogi są często w Filipinach. Wydaje mi się, że to jest ten brud z tej miejscowości Almaty. O tutaj taki, ale trochę słabo widoczny. Może gdzieś niedaleko. Okej. Jednak dobry guess, niecałe 4 km. Shitkam, mamy Indię. Język trochę za daleko. Niestety, tu mamy palmy kokosowe chyba. Nie wiem, wydaje mi się, że taki nawet południowy guess by tutaj pasował. No to było bardziej na wschód jednak, ale jestem bliżej mimo wszystko. Widzimy przód auta, w sensie, no, kolorek. No i jedziemy po prawej. I teraz tak, słup mamy ośmiokątny, więc to będzie Meksyk. Słońce tak dla pewności powinno być na południu. W sumie to nie wiadomo, czy tam jest, <laughs> czy tam. Ciężko stwierdzić, no ale to powinien być Meksyk. Dość ciemna ziemia, więc może Guanajuato? No nie, jednak wyżej. Stany. Albo Kanada. To chyba raczej Stany. Nie wiem, nic tu za bardzo nie ma. Ty jesteś prostopadły do drogi? Tak to wygląda, więc może jednak jakiś Brunszwik tu powinienem kliknąć? Chociaż to mi nie wygląda aż tak wschodnio. To spróbuję tak i zobaczymy. A Maine, okej. I bardziej na wschód. Mamy ciągłe linie po bokach. Często we Włoszech jest coś takiego. I tutaj tak naprawdę albo klikam Włochy, albo Hiszpanię, tak mi się wydaje. W Hiszpanii w sumie dość często nawet są przerywane linie po bokach, więc może powinienem przez to klikać Włochy.
Ale czy to może być coś zupełnie innego? Jakaś... Nie, Grecja raczej nie. Dobra, to chyba próbuję te Włochy. A to Grecja jednak, no dobra. No i teraz ja dostaję. Mam już mniej od niego, niestety. I shitcam. Gdzieś w Indiach jesteśmy, tylko pytanie gdzie. Takie duże płaskie pola. To raczej jakiś Uttar Pradesh, no ogólnie północ. To jest bawełna? To takie białe. Bo bawełna bardziej na zachodzie rośnie. No jakby to była bawełna, to bym mógł lepszego guessa zrobić. Dobra, coś pod Delhi. <laughs> Nie wiem, czy to była bawełna, nie mam pojęcia, ale to... No zupełnie nie zachód. No dobra, trudno. Drewniany słup. Są mile, więc to na pewno są Stany. Też ten trójkątny znak jest tylko w Stanach. Tam ma chyba napisane no passing zone. Dobra, jak mi to wygląda? Trochę jak Nevada, ale nie ma bollardów z Nevady, więc nie jestem pewien. Ale myślę, że jakieś... No Utah, Nevada, coś tego typu. A nie, jednak Nowy Meksyk. No czy tutaj bardziej Norwegia? Myślę, że Norwegia mogłaby być, bo jest trochę górzyście. Więc chyba Norwegia ma sens. Może jakaś Szwecja. Zobaczymy. No nie, Norwegia. Czarny tył auta. W sensie ogólnie czarne auto. Tu mamy flagi. Czemu ja mam takiego mindfucka? Gdzie jest słońce? Na północy. Moja pierwsza myśl to był Urugwaj, ale te blachy jakieś zbyt szerokie. No a te... To może być flaga Urugwaju o ta, a te po bokach to co? No jest hiszpański. Dobra, nie wiem, dalej się zastanawiam, bo to wygląda trochę dziwnie. No chyba zakładam, że ta na środku to jest flaga tego, Urugwaju. Ale ta po lewej to co, Paragwaju? Chyba nie. Przecież to nie graniczy nawet ze sobą. Jakieś firmy. Nie wiem, gdzie możemy być, bo też góry są jakieś widoczne. Dziwna sprawa. No ale dobra, to był Urugwaj.
Tył jest widoczny tutaj, czyli jedziemy po lewej. Nie ma między pasami reflektorów, więc nie mogę Irlandii wykluczyć. No chyba bym klikał Wielką Brytanię. Chociaż tam takie białe budynki. Mogłoby być Irlandia. Dobra, on nie wie? No to ja skorzystam z tego. Możliwe, że kraj pomyliłem. To może być Wielka Brytania. No i byłam, niestety. No dobra, gramy dalej. Hiszpańskie znaki. Gdzieś tu. Tak mi to bardziej wschodem jedzie. A to te północne jednak góry. No dobra, ale 1000 to tam jeszcze przeżyje. Indie. Nie wiem, co to za słup, nie wiem, jaki tam jest język, ale tak po kształcie nie wygląda mi to na hindi. Więc bardziej chyba południowo bym celował w coś. Nie wiem w co. To jest po prostu hindi. Nie wiem. No nie, to był... Okej, to ma sens. O tym też myślałem, chociaż aż tak południe mi nie wajbowało. Smolkam. Pytanie, czy austriacki? Nie znam <laughs> słupów, tak szczerze. Może być Austria, no bo no są góry, więc to by miało sens. Włochy chyba mają też Smolkam? Bo co innego mi to pasuje? Chyba nic więcej. No to była Austria. Przeciwnik chyba myślał, że Lowcam. Jakby kształt biura jest inny, bo tam przód auta jest niższy, tył jest wyższy i tak to jest. No. Na NMPZ czasami może i to wygląda jak lowcam, ale nie wiem, bo nie gram NMPZ-ów. Wydaje mi się, że gdzieś tak. Ogólnie drogi, które zaczynają się od dwóch liter, później mają jakieś cyfry, to są typowe hiszpańskie drogi. No, jak mówię, Hiszpania. Taka runda do skipa. Korea. Macie tu numer telefonu? Nie macie. No to nic tu chyba nie wymyślę. No co, środek? Chyba. Nie wiem co innego.
No. Także kolejna runda do skipa, tylko mnożnik rośnie. No i Indie, no musiało się to tak stać. Czy skończyć, to zobaczymy. Dziur nie masz. No nie wiem, wajbuję. Nie wiem jak wajbuję. Trochę Rajasthanem, bo tak nawet sucho. Ale czy jestem na tyle odważny, żeby klikać tam? Dobra, chyba jestem. Gujarat, no dobra, ma sens. Żyję. No właśnie dlatego dziur szukałem w słupach i nie było. Albo ja nie zauważyłem. No i dołka, mi przydałby się słup tu, ale... Nie no, tutaj jest. Taka szara blaszka? To nie będzie po prostu z Tokio? W sensie, albo tam rejony jakieś niedaleko Tokio? Nie wiem, może jest w cieniu i dlatego taki kolor, ale z reguły to chyba tam powinno być. No. I niestety też to chyba wiedział. Albo strzelił losowo, ale pewnie wiedział. Pokaż blachę, nie wiadomo w sumie, co ja tam z tej blachy odczytam. Nie ma flag żadnych. No co, jakiś niebieski pasek na górze. Tyle wiem. To niestety niewiele daje. Nie mam tu jakiegoś ani vibe'u takiej mocnej północy, ani jakiegoś bardzo wschodu. Tak w sumie to nie wiem, co to jest. Też południowych drzew za bardzo nie ma. Tu jakaś brzoza. Bardziej wskazuje na północ. No i nie wiem, czy ja mam tu klikać jakieś Michigan? Bardziej pójść na wschód? Trudne trochę. Bardziej na wschód. No akurat New Hampshire... Nie, co to było? To było Maine, okej, to dlatego blachy nie rozpoznałem. A zaraz przy New Hampshire. No wygląda mi jak północ Australii po prostu. I chyba tak kliknę. Te drzewka takie. Bardzo mi się kojarzą z północą właśnie Australii. No akurat Queensland, ale wciąż na północy. Brazylia. Żółta strzałka na czarnym tle, tak samo jak w Portugalii. Ogólnie obie Ameryki mają odwrotnie, w sensie, że czarna strzałka na żółtym tle, wyjątkiem jest Argentyna, gdzie jest tak jak w Polsce, że czerwona na białym. No i tą Brazylię też łatwo po tym rozpoznać, bo no, żółta na czarnym.
Stany. No tu flaga no to wskazuje raczej. Ale drzewka się wydają południowe. Więc ja też tak kliknę. Oczywiście wschód południowy. Tak jest. Jedziemy po prawej, słup brazylijski. Mamy jakieś ciekawe palmy, czy tylko te, które są w połowie Brazylii? Chyba tylko te. Nie wiem, drogi nie znam. Wajbuje mi tak bardziej już tą taką Amazonką. Nie wiem, czy parę klikać, czy... Okej, Mato Grosso też może być. No, słupy okrągłe. Żółta na środku. Słońce tak pomiędzy. To chyba miał być kolumbijski krzyż. Trochę komuś coś nie wyszło, ale wydaje mi się, że miał być. No. Takie góry. Dobra, przydałoby się ustalić, czy to jest w ogóle Kanada. Bo myślę, że to jest jakaś British Columbia po prostu. Gdzieś tu w górach. A to były te góry. No dobra, wyglądały może trochę tak. Na granicy z Albertą. Ma to sens. Jedziemy sobie po lewej. Mamy słupy, które tak w sumie średnio pomagają. No co, raczej południową tu klikam. Takie góry to... No na północnej wyspie raczej by ich nie było. No dobra, tu może być problem. Czy mamy jakieś brzozy? Brzoz nie mamy, ale mamy te sosny. Mogę kliknąć jakąś Litwę, mogę nawet Polskę. To była Łotwa, no dobra, może być. Ponad 1000 zadam tak czy siak. Brazylia. Bardzo mnie puszuje przeciwnik, to mogę ten czas jakoś wykorzystać, żeby coś może znaleźć. No ale chyba nic nie znajdę, wygląda mi to po prostu jakoś tak. A to tam na wschodzie. No dobra, ważne, że on tego nie rozpoznał. Tak to tracę 1000, a nie przegrywam jeszcze. Okrągły słup. Czy to jest Bangladesz?
Chyba mógłby być Bangladesz. Taka wąska asfaltowa droga mi nawet pasuje, tylko nie wiem, czy auto pasuje. Ale okrągłe słupy git. No i to był Bangladesz. GG. No i to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.